A zatem stało się. Przeszedłeś pomyślnie wszystkie próby, jakim cię poddałem. Wykazałeś się wiarą, mądrością i wytrwałością. Uznaję cię godnego nagrody i powiadam ci: stań u bram wieczności, a otrzymasz życie nieśmiertelne.
Mm, w zeszłym odcinku, który dla mnie już był dosyć dawno nagrywany, mówiłem, że mm, no zastanawiałem się nad zakończeniem e, nagrywania tej gry, ale ponieważ, a właściwie dzięki Steamowi obniżce cen, mam mały ruch na yy, filmach z tej gry, to postanowiłem chociaż jeszcze kawałek się przesunąć do przodu, bo mnie osobiście bardzo się podoba ta gra. Tutaj mamy tą siekierę, moglibyśmy się tym zająć, ale tak samo moglibyśmy się zająć yy, pomieszczeniem z gwiazdkami, ale właśnie ponieważ nie mamy tych trzydziestu gwiazdek, no to udamy się gdzie indziej. O, pokaż się, bo tak jak biegasz z tą siekierą, udamy się do wieży. Chyba muszę to niestety wczytać i nagrać jeszcze raz, bo no zobaczymy. Ale raczej tak trzeba będzie zrobić. No chociaż jakoś działa. No dobra. Ponieważ, ponieważ pierwszym zadaniem trzeba przyjąć, że jest zadanie, które jest o, na parterze, nazwijmy to. Czyli jak zwykle będzie spoiler. Tylko że trochę większy, jak zawsze. Znaczy nie tak duży jak niedawno, ale, ale musimy zacząć od gwiazdki, bo gwiazdka jest tutaj na dole. Siekiera jest nam niezbędna do tegoż właśnie. Tam mamy takie pomieszczenie, na pewno byście je obejrzeli. Tam mamy gwiazdkę, ale trzeba ją jakoś wydobyć. A żeby ją wydobyć, To musimy się udać. A może zostawmy tu tą siekierę na następne piętro, znaczy pierwsze. Widoki podziwiamy mm, troszkę z góry oraz pod koniec odcinka, no bo na koniec odcinka udam się do... O, właśnie. Udam się do terminala, który jest gdzieś tam ukryty.
Czy jest coś, co wiążemy bardziej z inteligencją niż ciekawość? Każdą rozumną istotę żyjącą na Ziemi przyciąga to, co nieznane. Nasze mity pełne są zagadek, tajemnic i boskiej wiedzy. Nawet słowo apokalipsa, nawet słowo apokalipsa oznacza objawienie. Prawdopodobnie nasi przodkowie wyobrażali sobie, że na samym końcu uda się nam rozwiązać tę ostatnią tajemnicę.
Pięknie, prawda? A co to dopiero jak będziemy u góry. Tu mamy zadanie. Pierwsze wieży. Na każdym piętrze jest jedno. Ale my musimy najpierw zacząć od gwiazdki, która jest o piętro niżej. Tu jest taki myk. Mam nadzieję, że znajdę. Latanie w tom i z powrotem by za dużo czasu zajęło. Tędy, tędy. Aha, nie zap... <laughs> Dobre. Taki zadowolony, że wiem, którędy iść, że zapomniałem zabrać łącznika, któren tam sobie stał. Ciekawe, czy się zgubię? Nie, chyba nie. Wcale nie żartuję. Mamy już sprzęt. No.
Z wyższych pięter tak nie radzę skakać. O, jest tam, dobra. Może pobiegnę, bo to jednak trochę jest przy okazji. Porozglądam się. Pięknie, pięknie. To są niesamowite widoki, jak w Norwegii. A tam, a tutaj, o, jest dwudziesta ósma. Nasz łącznik tutaj, dobra. Zerkniemy jeszcze na tą górkę, bo warto. Warto, oj warto. Te widoczki są tu przecudowne. A jak niepotrzebnie tu biegłem, no ale dobra. No już trudno. I tak tam musiałem dobiec. Trochę namuliłem, ale cóż tam, wybaczycie mi. Zwłaszcza, że i tak nie jest powiedziane, że będziecie to oglądać. Przed na-, zdobyliśmy dwudziestą ósmą gwiazdkę. A teraz dla zainteresowanych jeszcze... Mm, a może tędy za, za różnica. Dla zainteresowanych terminal, który jest tutaj. No, nie był upierdliwy. Ja teraz udam się do wieży, żeby nie przedłużać. O! Wiadro. Udam się do wieży, żeby nie przedłużać następnego odcinka. Coś tu skrobne jeszcze gdzieś. Da się tu? Da się. Co?
Dobrze, niech będzie to. Niech będzie to. Tu niestety dużo siekiera, a niech tu leży. I tak pewnie ją zresetuję, więc w sumie będę musiał zresetować, żeby e, wróciły mi łączniki do góry, bo już po nie biegać nie będę. Zatem siekiera wróci do świata C. I w razie czego będzie trzeba po nią się wrócić. A na razie ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.